To genialne zastosowanie podpaski, o którym mało kto wie. Bez względu na to, jakie podpaski używasz, możesz je wykorzystać w domu na wiele sposobów. Okazuje się, że to doskonały i wszechstronny produkt. Kiedy nie możesz mopem sprzątnąć różnych miejsc pod szafkami czy lodówką, wystarczy użyć do tego podpaski. Odczep z mopa końcówkę. Weź zwykłą podpaskę. Może być ze skrzydełkami lub bez. Najlepiej sprawdzi się długa podpaska. Zdejmij z niej papierek zabezpieczający klej. Zawiń ją wokół końcówki kija. Zrób to tak jak ja na filmiku. Podpaska przyklei się do kija, a zewnętrzna warstwa zadziała jak szmatka. Jednak zwykła szmatka zsunęłaby się z kija, a podpaska jest do niego przyklejona. Teraz możesz wyczyścić każde wąskie miejsce z kurzu i brudu. Wystarczy tylko wsunąć końcówkę kija z podpaską. Po sprzątaniu wystarczy ją zdjąć i wyrzucić do kosza.